Ci, co mnie znają, ci, co mnie nie znają, ci, co będą oglądać. Bardzo ważne świadectwo dla mnie. Ja się narodziłem 7 lat temu, to dostałem od Ducha Świętego coś takiego, że jestem zdrowy i będę zawsze zdrowy. To było 22 sierpnia 2016 roku. Mega, mega rzecz, którą każdy z was ma inne to spotkanie z Bogiem. Ja miałem tak dotknięty Bogiem w ogóle zostałem, że chodzi o uzdrowienie. Oczywiście tam różne rzeczy były, ale o uzdrowienie chodzi. I zostałem uzdrowiony, tak głoszę, mówię wszędzie, z takiej dny moczanowej, miałem popękane w prawej stopie kości, zdjęcie prześwietlenia, wszystko miałem po prostu bóle nieprawdopodobne, miałem takie ataki tej dny moczanowej, można podagra, można sobie poczytać o tym, poważna sprawa. I zostałem 2 tygodnie temu, w środę, też się wydarzył w moim życiu cud. Bo ja to nazywam cudem. Jak sobie to analizowałem później, wszystko to był cud. Zaczął się okres letni, wiosenny i po prostu postanowiłem, że umyję kostkę przed domem, bo nie byłem, była brudna po zimie, że ją umyję karczerem, wyczyszczę elegancko z przodu, z tyłu. No jest to proces taki, bo ta kostka ma taka chropowata i ciężko się to robi. I miałem taki wąż, który zawsze podlewałem, taki, ja wiem, centymetr średnicy, ale mówię, mam taki tam stary wąż, który wisi od z 5 lat i mniejsza w średnicę, żeby ten większy miał ciśnienie na karczer. Ale on tam leżał pozwijany, ileś tam lat leżał. A ja mówię, dobrze, wyciągnę sobie ten, ma 50 metrów czy tam, żeby ciągnął mi do tyłu i do przodu. I rozwinąłem sobie ten wąż, <clears throat> rozwinąłem go i był bardzo pozwijany. Podłączyłem do kranu w garażu ten wąż i puściłem wodę na maksa. Rozciągnąłem jeszcze i nie leci woda. Nie leci woda. Dmuchnąłem do tego węża, żeby może tam coś zapchane. I w tym momencie z takiej odległości dostałem prosto ciśnienie w oczach. Kamieniami, żwirem widziałem tylko białą rzecz widziałem tylko, białe szkła jakieś dziadostwo z tego węża, wszystko mi chlupnęło do oczy. Posłuchajcie, teraz to, co ja to widzę teraz. Ja tylko klęknąłem tak, pamiętam to ból, nie od razu był, mówię, Boże, jedną rzecz. To nie są moje oczy, to były moje słowa. To są Twoje oczy. To są Twoje piękne niebieskie oczy. I ja je mam zdrowie, to były moje słowa, które tak stanąłem Ból za chwilę zaczął tak w ogóle piekł mnie po oczach, że nie mówię, co teraz robić. Posłuchajcie teraz tak. Jest moja żona w domu. Wiem, że jak pójdę w tym stanie do niej, to będzie w ogóle histeria. Karetka, pogotowie, będzie wzywany moment. A ja mówię tak, Duchu Święty, powiedz mi. A Duch Święty tak, pamiętasz, jak Jezus uzdrawiał? Idź wodą umyj. Idź wodą umyj oczy. Ale ja nic nie widzę, widzisz. Idę po tej ścianie mojej tam do garażu. Weszłem, umyłem wodą oczy. Troszkę przejrzało, troszkę jak gdyby się spukał, ale boli, boli cały czas. Nic nie widzę, w ogóle straszny, straszny ból w oczach. Oczy są tak bardzo wrażliwe na cokolwiek. To wyobraźcie sobie, jak mucha wpadnie do oka, jaki to jest ból. I mówi teraz tak, i co teraz troszkę puściło? Idź, rób karczerem. Jak mam robić karczerem? Przecież troszkę widzisz. Idź, rób karczerem, przyjdź. Nie pokazuj się żonie w tym stanie. Bo jak zobaczyłem siebie w lustrze, to był jeden brud, jeden brud. Ale jak się już umyłem, to już wyglądałem inaczej. Idź dalej, rób karczerem. Pół godziny robię tym karczerem, coraz mniejsze oczy mam. Coraz mniejsze oczy mam. Wychodzi żona z telefonem, bo dzwoni pani, która jajko odbieramy. Mężu, telefon do ciebie jest. A ona do mnie, co ci się stało? Jak ty w ogóle wyglądasz? Co ci się stało? A ja mówię, gdzie mi się to stało? Nic mi się nie stało. Co ci się stało? Patrz, jak ty masz oczy, przecież ty masz całe czerwone oczy, przecież oczu nie widać ci w ogóle gałek. No nie widać, ale ja się świetnie czuję. I moja żona, to są słowa, które przeszyły mnie. Moja żona bez paniki. Mężu, czy ja cię poproszę, chodź do domu. Bo kiedyś czytałam, że można zaparzyć herbatę i tą esencją z tej herbaty obłożyć, ja ci to położę na oczy i ci ten ból jak gdyby zmaleje. Ja mówię, wow, idę za głosem żony. Odpocznę sobie troszkę i później będziemy za chwilę jeść obiad. Położyłem się, zaparzyłem mi herbaty. Po prostu jak to położyło, troszkę ulżyło, ale ja nie mogłem w ogóle oczy otworzyć. Tak, teraz mówię tak leciutko tylko widziałem, bo to jest, napuchło mi to wszystko, czerwone. Poleżałem sobie troszkę, zjadłem obiad. Moja żona milczała. Ja czułem, że tam wszystko chodziło w niej. Na drugi dzień, jak z nim rozmawiałem, mówię, mężu, wiem o tym, jakbym ci powiedziała po karetkę, żeby jechać, to i tak by to nic nie dało. Ja mówię, żono, dziękuję ci za to, że wytrzymałaś, że dałaś radę przez wiarę, że ty mnie już znasz. Mężu, to by mi nic nie dało. Jak na drugi dzień żeśmy rozmawiali, to by nic nie dało. Ja wiem, co byś ty zrobił. Ja to w środku jak gdyby gryzłam. Super, żono. I słuchajcie, zrobiłem to.
Troszkę puściło dalej, praktycznie widziałem tylko taką mgiełkę, ale mówię, będę robił dalej. Świetnie się czuję. To nie są moje oczy, to są twoje oczy niebieskie. I w Warszawie teraz, jak byliśmy na tym, rozumiesz, była taka piosenka, cośmy śpiewali, ten Iwan i Delfin, nie? Dałem ci Boże oczy, dałem ci Boże oczy, mnie nie zaskoczy już nic. Dałem ci ducha mocy, dałem ci ducha mocy, mnie nie zaskoczy tu już nic. Płakałem, tu płakałem, bo to była do mnie o moje oczy. O moje oczy. Robiłem do wieczora, położyłem się spać. O godzinie 8:30 Marianka mi jeszcze rumianek zaparzyła i pytanie delikatnie mężu, to odwołujemy wyjazd do Wrocławia, bo miałem jechać na urodziny Adasia na drugi dzień rano. Ale żono, dlaczego mamy? Przecież jakim ty jesteś stanie przecież? Jedziemy rano do Adasia. Jak to jedziemy? Jadę, prowadzę samochód, jedziemy do Adasia. Rano 7 godzina, idę do ubikacji. Patrzę na lustro. Takie piękne niebieskie oczy jak teraz są. Opuchlizna zeszła. Żona jeszcze spała. Poszłem, zrobiłem, zawsze robię herbatkę, kawkę podaję do łóżeczka mojej żonie od kilku lat i wodę z cytrynką. Lekko podgrzaną wodę z cytrynką. Dałem jej to. Mężu. Powiedziałem ci, żono, posłuchajcie moi kochani, stał się cud. To, co się wydarzyło ze mną, stał się cud. Że ja tu stoję, widzę, dziękuję, ale posłuchajcie, trwałem w wierze i moja żona jest zbudowana wiarą i ona mnie też zbudowała, że ona nie spanikowała, wiedziała jak jest. Pojechaliśmy, powiedziałem Ani to w ogóle, Ania w ogóle, pojechać do Wrocławia, oczywiście do Adasia, pojechałem na mecz z nim i słuchajcie, chciałem się tym podzielić. To jest rzecz, która się wydarzyła po prostu przez to, że trwałem w wierze. Nie wiem, można było na pogotowie jechać, przepłukać, to zrobić, okej. Ja nie neguję tego, że można było to zrobić, ale ja, święty Włodzimierz, przeżyłem cud. Miałem bardzo głębokie relacje z Duchem Świętym i prowadził mnie, co mam robić. I byłem posłuszny temu, co mam robić. Dzisiaj tu stoję przed wami i dzielę się świadectwem. Życzę wam wiary. Życzę wam wiary. Jest cudowna łaska, którą mamy, ale łaska się tylko przez wiarę udziela. Łaskę dostaniesz tylko przez wiarę. I chciałem was tym zostawić na ten cudowny czas, który teraz jest. Odpoczynek do pracy nie idziecie, bo radujcie się wierze. Wierze, wierze i dziękujcie Mu za wszystko, co On zrobił na krzyżu. Chciałem tak, dziękuję bardzo wszystkim.